27 stycznia to rocznica wyzwolenia kompleksu obozowego KL Auschwitz-Birkenau. To także Międzynarodowy Dzień Pamięci o ofiarach Holokaustu obozów koncentracyjnych. W 2021 roku przypada 76. rocznica. Co roku mamy inny temat przewodni. W tym roku są to dzieci w obozie KL Auschwitz-Birkenau. Dla naszej fundacji Pobliskie Miejsca Pamięci Auschwitz-Birkenau dziecko w obozie to bardzo trudny temat. Postaramy się Wam poprzez kilka krótkich filmów przybliżyć Wam historię dzieci w obozie koncentracyjnym KL Auschwitz-Birkenau. Zrobimy to na podstawie kilku oryginalnych przedmiotów z dużego zbioru, który jest pod opieką naszej fundacji. W tym roku uroczystości przeniosły się do sieci. Mam nadzieję, że te kilka krótkich filmów skłoni Was do refleksji, czym jesteśmy my ludzie, zamykając dzieci w więzieniach i obozach koncentracyjnych.